Trwa cicha walka o rynek wart setki milionów złotych. Cicha, bo co ciekawe, w mediach nie znajdziecie o niej zbyt wielu informacji. Tymczasem sprawa jest niezwykle ciekawa i dlatego opowiem Wam o batalii, jaka toczy się pomiędzy dużymi międzynarodowymi koncernami tytoniowymi, które bezwzględnie walczą o swoje produkty i wielomiliardowe interesy. Marcin Tosz, ujawniamy.com, zapraszam. Sytuacja jest następująca. Na rynku mamy dwa rodzaje nowatorskich papierosów. Jednorazowe e-papierosy i podgrzewacze tytoniu, których możemy używać wielokrotnie. Ministerstwo Zdrowia zapowiada już od jakiegoś czasu zakaz sprzedaży tych pierwszych, a jednocześnie opóźnia wprowadzenie dyrektywy unijnej, która usunie z rynku większość tych drugich. Dodatkowo Ministerstwo Finansów planuje mocno podwyższyć akcyzę, a najbardziej drastyczny wzrost dotyczy właśnie e-papierosów. A to nie wszystko, bo dodatkowo władza planuje, żeby poprzez wzrost ceny akcyzy cena papierosów wzrosła z 30 do 70 zł. Firmy tytoniowe powoli odchodzą od tradycyjnych papierosów. Inwestują miliardy w nowe rozwiązania, takie jak właśnie e-papierosy czy podgrzewacze. Tłumaczy się, że stanowią one zdrowszą alternatywę dla zwykłych papierosów. Co ciekawe, e-papierosy w niektórych krajach są formą terapii, by rzucić palenie klasycznych fajek. Tak jest choćby w Nowej Zelandii czy w Szwecji. Tymczasem Unia Europejska chce ograniczyć używanie tytoniu w podgrzewaczach. Bruksela dąży do eliminacji tego produktu, a jednym z narzędzi jest dyrektywa tytoniowa. Zakazuje ona m.in. używania aromatów w podgrzewaczach. Dla wielkich koncernów tytoniowych to oznacza gigantyczne straty. Dlatego robią wszystko, żeby opóźnić ich wprowadzenie. Nie inaczej jest w Polsce. Komisja Europejska dała nam czas do października 2023 roku na wprowadzenie przepisów zakazujących stosowanie aromatów w wyrobach tytoniowych. Ponieważ termin ten został już przekroczony, Komisja Europejska rozpoczęła procedurę naruszeniową przeciwko Polsce. A to może kosztować nas słone kary. Podobnie jak w przypadku wcześniejszych naruszeń, takich jak sprawa znana przecież Wam wszystkim kopalni w Turowie. I to mimo tego, że od jakiegoś czasu mamy w Polsce rząd, który lubi o sobie <laughs> mówić proeuropejski, prawo unijne, które musimy wdrożyć, jest opóźniane. Rząd Donalda Tuska nie słucha się Brukseli. No kto by pomyślał?
Dlaczego Polska naraża się na dotkliwe kary, które oczywiście płacić będziemy my, podatnicy? Jaka będzie wysokość tej kary w tym konkretnym przypadku? Okaże się to już wkrótce. Ministerstwo Zdrowia poinformowało mnie, że już przedstawiono stosowne przepisy do konsultacji, zatem problem kary nie wystąpi. Tyle tylko, że branża tytoniowa na różne sposoby znów naciska na resort, by całość opóźnić. Do tego celu chętnie zresztą korzysta z pomocy innych resortów, na przykład gospodarki czy rolnictwa. W piśmie, do którego dotarliśmy, Krajowe Stowarzyszenie Przemysłu Tytoniowego, jedna z organizacji, która sprzeciwia się wdrożeniu unijnej dyrektywy, jeszcze przed pojawieniem się projektu ustawy wdrażającej unijne przepisy, apeluje właśnie do tych resortów, by po przyjęciu przepisów opóźnić ich wejście w życie o co najmniej rok. Interesujące, że z odsieczą przybyli nawet parlamentarzyści. Pani poseł Magdalena Filipek-Sobczak złożyła nawet interpelację w obronie części wyrobów nowatorskich, jednocześnie w tej samej interpelacji piętnując e-papierosy. Ciekawe, prawda? Jakie opinie dotyczące ustawy pojawiły się w procesie legislacyjnym? Tego jeszcze nie wiemy. Nie ma bowiem dostępu do tych dokumentów, choć konsultacje skończyły się już prawie miesiąc temu. Wciąż nie są one dostępne w systemie Rządowego Centrum Legislacyjnego. Być może to przypadek, ale nawet dla projektów skierowanych do konsultacji później, ich wyniki są już na stronie dostępne. Co ważne, jeden z największych producentów tytoniu na świecie ma niewielki udział w rynku jednorazówek, ale jest za to liderem w segmencie tytoniu podgrzewanego. Twierdzi, że jednorazówki są szkodliwe dla zdrowia i że rząd powinien podjąć kroki, aby zakazać ich sprzedaży. Jednocześnie wywiera się presję na minister Izabelę Leszczynę za pomocą mediów, publikując artykuły, jak i komentarze w mediach społecznościowych krytykujące jej ruchy.
W mojej ocenie te jednorazowe e-papierosy powinny podlegać ustawie o substancjach chemicznych i ich mieszaninach. To jest taka ustawa z 2011 roku.
Serio, wygląda to bardzo dziwnie. Skoro argumentem ministerstwa jest troska o zdrowie Polaków, dlaczego resort tak wyrywkowo podchodzi do tego tematu? Dlaczego producenci jednego rodzaju produktu mają stracić, a drudzy zyskać? Dlaczego nie podkreśla się, że wszystkie wyroby tytoniowe są szkodliwe, a piętnuje się głównie jednorazówki? O co w tym wszystkim chodzi? Czy to nie jest przypadkiem tak, że pod płaszczykiem troski o zdrowie Polaków prowadzona jest brutalna, bezwzględna walka wielkich korporacji tytoniowych? Dowodzić tego może też to, co wydarzyło się w tym tygodniu.
A o czym wspominałem na początku materiału. Serio, w tym wypadku można mówić o absolutnym skandalu. Ministerstwo zaproponowało podwyższenie stawek na papierosy z tym, że te mniej szkodliwe elektroniczne mają być obłożone łącznie ponad 100% podwyżką podatku, co zdaniem branży wyrzuci ich z rynku. Przestaną istnieć. A podwyżki akcyzy na przykład na tradycyjne, te najbardziej szkodliwe, śmierdzące papierosy są znacznie mniejsze. Dlaczego ministerstwo chce ewidentnie wyrzucić tylko jeden typ produktu z rynku? O co w tym wszystkim chodzi? Przekonacie się już niebawem. To wszystko na dziś. Marcin Tosz, dziękuję bardzo.